To wielki zaszczyt, wielki honor dzisiaj uczestniczyć w tym uruchomieniu symbolicznym, bo pierwszej wodoliny, Doliny Wodorowej właśnie tutaj w, na Podkarpackim, właśnie tutaj dzisiaj w Rzeszowie, korzystając z gościnności pani wojewody Ewy Leniart. Dlaczego mówię, że to jest zaszczyt i przyjemność? Proszę Państwa, dlatego, że my jako Ministerstwo Klimatu i Środowiska, tak jak pan premier Mateusz Morawiecki powiedział, razem z Krzysztofem Kubowem, ministrem pełnomocnym do spraw gospodarki wodorowej, przygotowywaliśmy już od miesięcy strategię wodorową. Ale jest pewna jedna cecha, jest pewna jedna istotna kwestia, która nam przy okazji opracowania tej strategii się pojawiła. Oczywiście możemy mówić o technikaliach tego, gdzie, ile, co się pojawi, jakie mamy ambicje, ale myślę, że takim słowem kluczem dla tej strategii jest słowo współpraca. I kiedy mówimy zwłaszcza o bardzo nowoczesnych technologiach, zwłaszcza o bardzo skomplikowanym łańcuchu wodorowym pomiędzy wytwarzaniem, przesyłaniem, kompresowaniem, magazynowaniem i wykorzystywaniem wodoru, jest bardzo wiele bardzo różnych dzisiaj sektorów działalności, bardzo różnych dzisiaj przedsiębiorstw, bardzo różnych specjalności. Tak jak pan premier Mateusz Morawiecki powiedział, tak, my mamy w Polsce inżynierów i techników, którzy na wodorze się znają, ale pot- potrzebujemy teraz kroku kolejnego do przodu i tego, żebyśmy przebili ten szklany sufit pułapki średniego rozwoju, wtedy musimy umieć połączyć te kompetencje w jedną spójną całość, w jeden spójny łańcuch wartości dodanej. I to możemy zrobić właśnie w takim mieście jak Rzeszów. I tutaj moje szczególne podziękowania dla pani wojewody Ewy Leniart, że dzisiaj możemy spotkać się właśnie w Rzeszowie i możemy właśnie postawić na Rzeszów.